Witam Was na kanale Cztery Strefy Tajemnic. Jak to bywa w życiu, wszystko co dobre szybko się kończy. Losy epokowej stacji kosmicznej, która była przykładem niebywałej współpracy wielu narodów świata, dobiegają końca. I S S na orbicie okołoziemskiej znalazła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku i wówczas przewidywano, że jej misja będzie trwała nie więcej niż półtora dekady. W czasie mijających lat zaobserwowano, że kosmiczna stacja nie najgorzej sobie radzi i zdaje się być bardziej wytrzymała niż głosiły to pierwsze szacowania specjalistów. NASA opublikowała nowy raport I S S Transition Report dotyczący ostatnich lat działania Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Los stacji jest przesądzony i oznacza koniec niesamowitej współpracy międzynarodowej. Obecnie trwają przygotowania do deorbitacji I S S, która zgodnie z ustaleniami NASA nastąpi już w dwa tysiące trzydziestym pierwszym roku. Według wstępnych założeń wszystkie elementy i pozostałości I S S mają spaść w tak zwanym punkcie Nemo. Jest to szczególne miejsce znajdujące się pomiędzy Nową Zelandią a wybrzeżem Chile. Najbliższy ląd znajduje się w odległości ponad dwa tysiące sześćset kilometrów od tego punktu. Jest to miejsce bezpieczne i sprawdzone, gdyż już wcześniej spadały tu szczątki innych stacji kosmicznych, które spektakularnie kończyły swoją pracę, w tym rosyjska stacja kosmiczna Mir. Jak doczytamy w raporcie, NASA wyjaśnia, że najnowsze szacunki budżetowe dotyczące przedłużenia misji I S S do dwa tysiące trzydziestego roku zakładają deorbitację w styczniu dwa tysiące trzydziestego pierwszego. Co ciekawe, pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku administracja prezydenta U S A Joe Bidena podjęła decyzję o przedłużeniu eksploatacji Międzynarodowej Stacji Kosmicznej o kilka kolejnych lat. We wcześniejszych planach deorbitacji zakładano, że I S S zakończy swoją pracę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Plany bezpiecznego zniszczenia stacji są bezpośrednio powiązane z lawinowo rosnącymi problemami technicznymi stacji. NASA, pomimo licznych obaw dotyczących stanu i bezpieczeństwa, argumentuje, że moduły stacji powinny realizować swoje zadania przynajmniej do dwa tysiące trzydziestego roku. Ze względu na starzejące się elementy konstrukcyjne, pojawiające się usterki, a także znaczące wycieki powietrza z pokładu stacji kosmicznej, jej maksymalny czas życia nie zostanie przedłużony. O coraz gorszym stanie stacji w ubiegłym roku przekonali się nasi sąsiedzi ze wschodu. Wówczas świat obiegła informacja, iż Rosjanie ogłosili oficjalnie wycofanie się z uczestnictwa w międzynarodowym projekcie kosmicznym I S S, a astronauci opuszczą stację w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ze względu na liczne problemy techniczne i wysokie koszty.
Rosjanie przeczuwają, że największe problemy mogą pojawić się na I S S już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ma to swoje uzasadnienie w odkryciu, którego dokonali w połowie ubiegłego roku. Zlokalizowali powierzchowne pęknięcia w niektórych miejscach w module Zaria. Jak powiedział Władimir Sołowiow, główny inżynier w korporacji Energia, jest to bardzo zła wiadomość i jest wysoce prawdopodobne, że szczeliny z czasem zaczną się rozprzestrzeniać. Dodał, że wiek I S S zaczyna być coraz bardziej widoczny, a po dwa tysiące dwudziestym piątym roku stację może nawiedzić lawina awarii. NASA opisuje ostateczny koniec misji stacji jako zakończenie unikatowej współpracy międzynarodowej. Warto zaznaczyć, że od momentu uruchomienia I S S w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku stworzyła podwaliny i dobre początki współpracy naukowej między globalnymi zespołami z Rosji, U S A, Kanady, Japonii i Europejskiej Agencji Kosmicznej, czyniąc ją prawdopodobnie najbardziej ambitnym przedsięwzięciem naukowym w historii. Co ciekawe, to właśnie na I S S dokonano niesamowitego odkrycia związanego z piątym stanem materii, bowiem na pokładzie stacji udało się stworzyć kondensat Bosego Einsteina. Ten unikatowy stan materii powstał w wyniku schłodzenia chmury atomów do temperatury niemal zera absolutnego. Jak będzie wyglądał proces zakończania życia I S S? W pierwszej kolejności od jej głównej części oddzielone zostaną wszystkie moduły komercyjne oraz większość starszych elementów dodatkowych. W kolejnym etapie nastąpi proces obniżania pułapu, na którym I S S okrąża naszą planetę, aby stacja zaczęła wchodzić głębiej w ziemską atmosferę. Pomóc tutaj mają bezzałogowe statki, których zadaniem będzie delikatne nakierowanie stacji na odpowiedni tor. W tym celu użyte mają być bezzałogowe zaopatrzeniowe statki kosmiczne o nazwie Cygnus oraz Progress. Jak będą wyglądały misje kosmiczne, kiedy I S S zakończy swój żywot? NASA informuje, że zanim I S S zakończy swoje życie, rozbijając się na Pacyfiku, w czasie najbliższej dekady przejdzie do operacji komercyjnych. Agencja kosmiczna twierdzi, że ma na celu rozwój podaży i popytu tak zwanej gospodarki komercyjnej na niskiej orbicie okołoziemskiej. Oznacza to, że nowe projekty misji kosmicznych będą opierały się na zasadzie współpracy z prywatnymi przedsiębiorstwami. Dla przykładu Lockheed Martin buduje swoją stację kosmiczną we współpracy z NanoRacks i zamierza uruchomić twór, który będzie nosił nazwę pierwszej w historii wolno latającej komercyjnej stacji kosmicznej. Docelowo projekt ma zakończyć się w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku.
Dodatkowo, prywatne przedsiębiorstwo przemysłu kosmicznego Blue Origin buduje nazywany przez nich kosmiczny park biznesowy o nazwie Orbital Reef, który umożliwi wykonywanie najnowocześniejszych, skomplikowanych badań naukowych wymagających pracy w warunkach panujących w kosmosie, filmowanie w kosmosie, a także będzie wyposażony w kosmiczny hotel. Phil McAllister, dyrektor do spraw powierzchni komercyjnych w siedzibie NASA, powiedział, że odlicza każdy dzień, aby w końcu posiąść możliwość podzielenia się wnioskami i doświadczeniami operacyjnymi NASA z sektorem prywatnym, aby pomóc mu w tworzeniu bezpiecznych, niezawodnych i opłacalnych stacji kosmicznych. Pomimo że I S S nieuchronnie zbliża się do końca znakomitego okresu, to jej duch będzie nadal żył w postaci wielu nowych komercyjnych stacji kosmicznych, które wkrótce wzniosą się nad nasze głowy. Jest to niemal pewne, że NASA postawi na komercyjne stacje kosmiczne. Dla przykładu, w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku agencja przekazała ponad czterysta piętnaście milionów dolarów na rozpoczęcie prac w zakresie projektów komercyjnych stacji kosmicznych. Środki trafiły między innymi do Jeffa Bezosa, Northrop Grumman i wspomnianych wcześniej Blue Origin oraz Nanoracks. Phil McAllister powiedział, że sektor prywatny jest technicznie i finansowo zdolny do rozwijania i obsługiwania komercyjnych miejsc docelowych na niskiej orbicie okołoziemskiej z pomocą NASA. Jak możemy zauważyć, koniec I S S to początek nowej, szeroko zakrojonej współpracy z sektorem prywatnym. Dotychczas operowanie w przestrzeni kosmicznej ze względu na skomplikowany zakres przedsięwzięć umożliwiających bezpieczne dotarcie do celu było poniekąd zarezerwowane tylko dla sektora państwowego najbogatszych narodów świata. Współcześnie za sprawą szybko rozwijającej się technologii, wiele prywatnych firm z U S A jest w stanie osiągnąć to, co NASA, a w perspektywie czasu nawet ją przegonić. Prywatyzacja przestrzeni kosmicznej to kolejny etap podboju tego obszaru przez człowieka. Widać, że staje się on kolejnym obszarem, na którym będzie można zarobić gigantyczne pieniądze. W przypadku prywatnych stacji kosmicznych, jeśli dane państwo będzie chciało przeprowadzić na przykład pewien rodzaj badań, możliwy do wykonania tylko na niej, będzie musiało za to zapłacić pokaźną sumę właścicielowi obiektu, który zapewne na drodze wcześniej zawartej umowy i współpracy z NASA podzieli się z nią określoną sumą. Koniec I S S to początek prywatyzacji przestrzeni kosmicznej. To już wszystko na dziś. Pozdrawiam Was i do usłyszenia.